Ej, siemka widzowie, bo ja zgubiłem nasz teammate. To jest Bartka. Bartek ogólnie ma premiuma. Nie se kupił, bo dostał tysiąc siedemset gemów, to wziął. Ale ja mój team, teammate zgubiłem. Figura Leosia. Figura Leosia. Kojarzycie Leosia, jak grałem? Na pewno znacie Leosia, jak grałem z nim w Stumble Guys, nie? No i yy, bez Bartka, bo Bartek wyszedł z gry, bo musiał gdzieś jechać do Wołowa. No i zgubiłem mój teammate. Zgubiłem nasz z Bartkiem team, teammate. Ja nie wiem, gdzie oni teraz są. Ja nie wiem, czy oni powychodzili z gry. Że Bartek wyszedł z gry. Ale nie wiem, no, no ja jestem na serwerze. Figur jest na serwerze. Więc raczej to odpada. Losia nie ma na serwerze. Czyli zostałem ja z figurem. Tylko że nie wiem, gdzie jest figur. Cały teammate y, zgubiłem. Widzowie. Ja nie wiem, czy mam szukać po chałupach, ale ja mój teammate zgubiłem. Kompletnie. Cały. O kurczę, czekajcie. Tam nie ma figura. Kurde. Zgubiłem figura. Leoś wyszedł z gry. Inny gość wyszedł z gry. No. I cały teammate się rozpadł. L- Bartek wyszedł z gry, Leoś wyszedł z gry. Jakiś inny gość wyszedł z gry pewnie. Ale nie wiem, czy na pewno. Ten gość, myślicie, że ja mu teraz pomogę. Ja po nim poskaczę, bo on wcześniej chciał nas zdobyć. O, dobrze. To... Czy on ma właśnie, właśnie krew? O mój Boże. Zginął. Dokładnie, zginął chyba. Więc... No szrany. Co nie? Dawaj. No i dedł. Więc jak ktoś umarł, to gdzie go bierzemy?
Jak ktoś umarł. Boże, ta krew. Najgorszy film. Ja zakrywam teraz skrzydłami tą krew. Znaczy, dobra, już mówiłem krew. Ale ogólnie to inni youtuberzy mówią ketchup. Co Bart? Co Bartek? Czekajcie, bo coś mi Bartek wysłał.
Marcel, przyjmujesz team jakby co.
Bartek, nasz team się rozpadł. Reosz wyszedł z gry, ty wyszedłeś z gry. Yy, nie. Yy, jakiś gościu chyba wyszedł z gry. Ten gość, co chciał cię zabić, to umarł. Teraz idę go wsadzić do groba. Nie. No, do grobu. A ten figur to nie wiem, gdzie jest, ale jest chyba na serwerze. Czekaj, zobaczę, czy jest na serwerze. Czy ten figur... Tak, figur jest na serwerze. Ale normalnie nasz team się rozpadł. Więc zła wiadomość. Muszę znaleźć teraz figura. Teraz to mówiłem do Bartka. Pisałem to Bartkowi. Musimy teraz figura gdzieś znaleźć. Niech Bartek to odczyta. Musi to odczytać. Ja nie wiem, gdzie jest figur po prostu, widzowie. Team się cały rozpadł. Cały. Czekaj, zobaczę, jak to się nagrało.
Bartek, nasz team się rozpadł. Leos wyszedł z gry, ty wyszedł.
Ty, tylko.
Ej, Marcel, przyjmujesz team jakby co.
Chyba ja.
Bartek, nasz team się rozpadł. Leos wyszedł z gry, ty wyszedłeś z gry. Nie?
Co jest?
Jakiś gościu chyba wyszedł z gry. Ten gość, co chciał cię zabić, to umarł. Teraz idę go wsadzić do groba. Nie? Nawet do grobu. A ten figur to nie wiem, gdzie jest, ale jest chyba na serwerze. Czekaj, zobaczę, czy jest na serwerze.
Do grobu idziemy go znowu wsadzić.
Tak, figur jest na serwerze. Ale normalnie nasz team się rozpadł.
No kurde.
Więc zła wiadomość.
Gościu, przecież nie żyjesz.
Muszę znaleźć teraz figura.
Bartek, błagaj, błagam cię, Bartek, odczytaj to. E! Znikąd wstał, wstał. Może ucieknę. No, on się wywraca. On się wywraca. Po prostu, on się wywala na głowę. On się po prostu wywala na głowę. W ogóle dawno nie było filmiku ze Stumbla. Ale może kiedyś nagram live'a. Nie? Ale no widzicie, widzicie fajnego mam skina. Nie? W Brookhaven. I figure? Figure? No jest na serwerze, ale kurczę, gdzie? Napiszę figure, where are you? Figure, where are you? Figure, where are you? O, Bartek chyba odczytał. Ej, czemu na YouTube wszedłem? Nie, Bartek nie odczytał. Figure, where are you? Ja pierniczę. Nasz team się rozpadł. To jest złe. To jest zło. Widzowie, nasz team się rozpadł. Ej, tu jest coś nowego. Los Panchos. <gasps> Proszę, kurczę. Chciałem, żeby... O kurczę. O kurczę. O kurczę. Yy, a nie, mam... Dobra, widzowie. Jak będzie... Yy, trzy na... Jak będzie... No dobra. Widzowie. Krótki filmik. Czekaj, coś widzę. To jest znowu ten gość. Dobra, widzowie. <laughs> O, czekajcie, muszę siku.
Dobrze, dobrze. Dobrze, bo ja u Marty jestem. Ja u Marty jestem, to tak nie problemu. No to dzięki, Ala. No. Dobra. Tak, Ja im mówiłam, żeby łódki zabrali.
Widzowie, jeśli gdzieś tam był ten figur, to napiszcie w komentarzach, jeśli są. A ja was muszę pożegnać. Ja was muszę pożegnać. Tylko jeszcze pójdźmy gdzieś. Może pod tą figura. Jak będzie miał w ogóle.
Ale ty byłeś w Łasinie? Nagle, tak? Dobrze, super.
Czekaj, zobaczmy, czy figur. Czekaj, czy ja tam widziałem figura? Figura? Nie, tam jest jakaś baba. Dobra, widzowie. Jeżeli, jeżeli gdzieś widzieliście figurę, jak byłem w łazience, to, to napiszcie w komentarzach albo zostawcie łapkę w górę. A ja was muszę pożegnać. No i pa.